Widzowie, na... nie wiem.
Słyszę!
Ustalcie w komentarzu, na ile lajków będzie ten.
Zatrzym się, zatrzym się po drodze, będziesz mnie widział.
Będzie moja twarz i moje imię.
Z której stacji, z której strony?
Z lewej strony, panowie.
Ok?
Na która widzę was?
Proszę was.
Widzę pociąg.
Ale w tym filmie pokażę mojego robota. On jest mega.
Ej, ale to jest zwykły pociąg, a nie
Po prostu patrzcie. No strzałek, strzałki się zgubiły.
Czekaj, czekaj.
Może jego tyle wystarczy.
No nie mogę wejść do ciebie!
Mhm.
No dobra, zamykam.
To jest robot mojego brata.
Przestań!
Brata, e, brata twarz zobaczycie też na ileś tam. No, wiesz, wiecie z tego.
A, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
E, brata twarz zobaczycie i imienie na...
Dobra, idę, idę, idę.
Ustalicie w komentarzu.
Dobra, ale, ale to czekaj, minuta trzydzieści się nie
To po prostu. Ale pokażę tylko kawałek twarzy.
Otwieraj drzwi! No nie mogę!
Nie.
Dobra, jedziemy, panie.
Ale ja może w niektórych filmach będę nagrywał, że jestem fanem Paliona.
Na stacji metra się zatrzymam zaraz, tylko nie wchodź do tego, do tych toksycznych.
Ale
Staram się, ale tu sam ekran mi wibruje.
uwielbiam nagrywać właśnie filmy.
Ja nie chcę.
Z, nie wiem, napiszcie coś w komentarzu. Nie wiem. A chciałbym coś e, powiedzieć wam. Oglądajcie tego różnych takich youtuberów, które mówią o ciekawostkach i straszą was e, o ten, że pająk będzie w łóżku czy coś takiego.
Nie, no bo w paszczy nie zabija, w toksynach.
E, no i ja właśnie ich nienawidzę.
Olek gdzie jest?
Po prostu zostawiam, tak się wkurzam. Takie komentarze dosłownie zostawiam pod tymi filmami. Ale naprawdę to jest, ja ich nienawidzę.